Tu jest wiek piąty. Tu jest wiek żelaza. Najgorszy z wszystkich. Najbardziej ponury. Żeby tu przeżyć, masz mieć twardą skórę. Żeby żyć dobrze, musisz wyjść ze skóry. Wiek brązu leży całkiem niedaleko. Wiek bohaterski dwie godziny promem, a na wiek srebrny możesz sobie patrzeć w dobrą pogodę z tarasu za domem. Ale wiek złoty jest nieosiągalny. Przynajmniej tutaj. I przynajmniej teraz. Kto się nie rodził, niech tu się nie rodzi. Ten, kto nie umarł, niech tu nie umiera.